Dzień dobry, dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj w Parku Śląskim. Jest 27 grudnia i idziemy sprawdzić, co ciekawego można robić w Chorzowie. Idźcie z nami. Tak sobie stoimy z bałwanami w roli głównej. Kolejka jeździ sobie. Tu jest wejście. W sumie to nie wiem, czy z niej skorzystamy. No tu ekipa. <laughs> Okej. Nie jest wysoko, Natala, zobacz. Nie, nie jest wysoko.
Czyli tam wysiadamy, tak?
Tak.
Słońce świeciło.
No bo jedzie. Nie no, przyjechaliśmy jedną kolejką i teraz idziemy sobie parkiem na stadion i tam siedzimy w drugą kolejkę. Jakaś ścieżka edukacyjna wzdłuż planetarium. Zegar słoneczny. Zegar słoneczny, jesteś zegarem słonecznym.
Środek.
Stań na środek. Kółko naprzeciwko ciebie to jest południe. Kółko naprzeciwko ciebie to jest południe. Jesteś zegarem słonecznym. Jakie grzyby się pojawiły na drodze? Stare pierniki.
Stare kapcie.
Aleja gwiazd. Gwiazdeczka idzie z nami. Wolę tych, którzy ciągle mają wątpliwości, niż tych, którzy zawsze mają rację. Łukasz Zimnoch. I dotarliśmy na kolejkę, nie, misiu?
Czemu?
Wracamy dłuższą trasą.
Zabrze, która no, wcześniej nazywała się kopalnia Królowa Luiza. No, węgiel w Zabrze odkryto, proszę Państwa, w roku 1790, a rok później powstaje już ta pierwsza kopalnia.
Długość tej sztolni 14 km 250 metrów. Rozpoczęto budowę w centrum Zabrza, bo tam był najniższy punkt.
Mamy porost ten typ, który się połączył z glonem, nie?
Oświetlenie pod ziemią to zwykłe łuczywo, czyli suche drewno umoczone w jakiejś żywicy i czymś takim górnicy sobie świecili. Potem już lampy.
A my idziemy, idziemy, idziemy.
Ciekawe
Jedziemy płynąć łódką w kopalni.
No nie, silnik jest tu i tu, bo to są elektryczne.
Fajnie? Fajnie, nie?
Słuchajcie, wszyscy siedzimy, super się udało.
Nie będziemy wiesłować.
Słuchajcie, najciekawszą część podróży, trasę wodną. Słuchajcie, kto ma lampki, gasimy lampki. Światła jest tyle, aby no, stworzyć klimat, więc gasimy lampki.
Jeszcze raz. Okej.
Skarbnika nerwować nie śmiesz. A, bo się nie przedstawi. Jo jest skarbnik, ale gadają mi tyż skarbek. Dobry duch kopalni. Ale jak mnie coś znerwuje, wcale żech nie ma taki dobry. A znerwować to mnie umie.
Jezderkusie, jak tukej je wody. Tak ciymno, że żŏdnego niy wystrasza mojōm zielōnōm gębōm.
Łodzie inspekcyjne, to nie były łodzie transportowe, bo już wtedy tylko przeprowadzano inspekcję. Słuchajcie, a tutaj jest bardzo ciekawa rzecz. Jakbyście się wybrali na wycieczkę o nazwie Podróż w czasie, to część się przechodzi sztolnią, a potem wchodzi się w to miejsce naszych obiektów. I chciałbym wam parę rzeczy powiedzieć. Czyli tak, kopalnia Guido. Więc naprawdę dzisiaj poznaliście sztolnię i wiek XIX.